Trzeba sobie na początku przypomnieć cztery kardynalne cnoty. One są kardynalne nie dlatego, że mają je powiedzmy kardynałowie, ale cardo cardinis po łacinie oznacza zawiasy, na których się wszystko obraca, czyli całe życie moralne obraca się na tych właśnie postawach, o których będziemy mówić. A spośród nich pierwsza jest roztropność. Roztropność. I tu ważna sprawa, że tak jak miłość scala wszystkie cnoty na porządku i na poziomie nadprzyrodzonym, ona jest tam matką wszystkich tych cnót, ona je udoskonala i jakoś scala, tak na poziomie cnót ludzkich, naturalnych, roztropność ma takie same znaczenie, scalające, ujednolicające, nadające jakiś rys. Nie ma żadnej cnoty bez roztropności. Oczywiście, że w tym jest jakieś zwrócenie uwagi na rozum ludzki. W chrześcijaństwie rozum jest bardzo wysoko ceniony. Przecież my przez rozum nasz, między innymi, jesteśmy podobni do Pana Boga. Luter tak nieładnie powiedział, że rozum to jest lade, ladacznica diabła. Nie, to tak u nas w katolicyzmie powiedzieć nie można. Rozum, który jest światłem, w którym są takie ogromne możliwości, tak intelektualne, tak wynalazków różnych, ale także możliwości moralne, możliwości prowadzenia swojego życia, żeby ono nie tułało się po manowcach, żebyśmy świadomie to życie podejmowali. Praktyczny rozum, roztropność. To wszystko, co pozwala nam wybierać, odrzucać to, co niepotrzebne, co nas by pomniejszało, co nas prowadzi w złą stronę. To jest ten dyszel, którego nie może zabraknąć w nas. Człowiek jest, jak Pascal pięknie powiedział, trzciną być może, ale trzciną myślącą. I to jest pierwsze wezwanie, takie właśnie głębsze, takie rekolekcyjne, że nie możemy wyzbywać się rozumu, że trzeba myśleć. Przecież większość naszych grzechów to pochodzi z głupoty. Popatrzmy przytomnie. Jaka to jest głupota, takie czy inne działanie. Trzymać się tego, co rozum nam dyktuje. Głupiego nic nie uczy. Mądrego uczy wszystko.
Rozwijać myśl, rozwijać umysł, kształtować ten umysł. Nie tak, jak gdyby w jakichś ćwiczeniach takich specyficznych, ale w życiu, w szkole życia, tu trzeba się czegoś nauczyć. No i ta szkoła życia daje nam profity, plusy, ale i baty nam daje. Przecież od razu, jeżeli zły wybór, jeżeli głupio pomyślana sprawa, jeżeli w głupim kierunku poszliśmy, to za to poniesiemy konsekwencje i, i, i to będzie dla nas powodem cierpienia i bólu i jakiejś rozterki. Zadbać o to, żeby w naszym życiu rozum miał swoje miejsce, żeby nie namiętności, żeby nie jakieś sprawy zewnętrzne, nie sprawy jakieś takie doczesne, ale żeby rozum nas prowadził do tego, co jest prawdziwą wartością i na czym ma nasze życie może być zbudowane. Sięgnijmy do Ewangelii, do nauki Jezusa Chrystusa i posłuchajmy przypowieści o pannach mądrych i głupich. Bo Biblia nie mówi tylko o roztropności, ale raczej mówi o mądrości i o przeciwieństwie mądrości, o głupocie, która jest nie tylko przywarą, ale także i złem, także i grzechem. Jezus mówi: Królestwo niebieskie jest podobne do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Z nich pięć było głupich, a pięć mądrych. Otóż głupie zabrały swoje lampiony, ale nie wzięły ze sobą oliwy. Mądre natomiast wzięły w naczyniach oliwę do swoich lamp. Młody pan spóźniał się i one wszystkie posnęły. Nagle w środku nocy wołanie: oto pan młody przychodzi, wyjdźcie mu na spotkanie. Obudziły się wszystkie owe panny i zaczęły szykować swoje lampy. Głupie powiedziały do mądrych: dajcie nam oliwy, bo nasze lampy gasną.
Na to mądre odpowiedziały: jeszcze by nam i wam zabrakło, idźcie raczej do sprzedawców i kupcie sobie. Gdy one poszły kupować, przybył pan młody i te, które były gotowe, weszły z nim na wesele. Drzwi zostały zamknięte. Przyszły potem i pozostałe panny i wołały: Panie, panie, otwórz nam. Na to im odpowiedział: nie znam was, nie wiem skąd jesteście. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny.
Mądrość jest cnotą pozwalającą nam trzymać się Bożych dróg. Głupota to grzech bezmyślności. Mądrość nasza jest udziałem w Bożej mądrości. To nie suma wiedzy, ani tytuły naukowe, które się zdobywa. To sposób życia, umiejętność wyboru właściwych środków do celu. Sławią tę postawę księgi Pisma Świętego, zwane mądrościowymi. Uczą jej i do niej zachęcają. Czy modlisz się o mądrość, tak jak młody Salomon, który stawiał ją wyżej niż zdrowie, niż bogactwo, niż władzę? Czy zastanawiasz się nad tym, co mówisz, co czynisz, jak żyjesz? Jaką głupotą jest naśladowanie innych w złu, w wulgarności, w paleniu i piciu, w braniu narkotyków. To droga do zguby. Kończy się klęską. A jaka wspaniała jest droga naśladowania Jezusa i najlepszych ludzi. Jest książka Bocheńskiego Dzieje głupoty w Polsce. To opasły tom. Ale każdy z nas ma własne dzieje głupoty. Szkoda, że nic z nich się nie uczymy. Powinniśmy być zawsze mądrzejsi o popełnione zło. Nie wracać bezmyślnie do niego, nie iść drogami łatwizny, nie bać się trudu i wyrzeczeń. To one nas podnoszą wzwyż. Uczą ofiarności i służby innym, a nie myślenia tylko o sobie. O tym, co przyjemne, o fatałaszkach i zabawach. To jest całkiem inny poziom życia. Ten zgodny z rozumem i prawem Boga, Jego wolą, a ten rozpasany, zaspokajający tylko własne pożądania, zasklepiony w tym, co doczesne. Głupcze, tej nocy jeszcze zażądają duszy twojej od ciebie, a to, co zgromadziłeś, czyje będzie? Jaką szkodę ponosimy, żyjąc głupio, a jaką korzyścią jest życie mądre.
Wchodząc w rytm rekolekcyjny, mamy zadane zastanowić się nad głupotą i mądrością w swoim życiu. I modlić się o mądrość. Tak, mądrością tą wielką, tą mądrością cudowną Bóg nas chce obdarzyć, tak jak obdarzył Salomona. To piękna modlitwa i w Biblii ją mamy i powinniśmy się modlić nie tyle o zdrowie, nie tyle o pomyślność, nie tyle o jakieś profity, ale właśnie o mądrość. Mam przed sobą w takiej mojej ulubionej książce inną trochę modlitwę o mądrość, którą teraz to nasze spotkanie dzisiejsze zakończę. Nie daj mi, Panie, tak spierniczeć, tak się postarzeć i tak skostnieć, bym poza czubkiem swego nosa niczego więcej nie chciał dostrzec. Nie daj mi, Panie, tak skapcanieć, tak zobojętnieć i tak zszarzeć, bym jak w wyblakłe fotografie spoglądał co dzień w ludzkie twarze. Nie daj mi, Panie, tak obrosnąć w złociste pióra czczej próżności, bym w oślepieniu swego serca nic nie zrozumiał z Twej miłości. Nie daj mi, Panie, tak ogłupieć, jak tylu mędrców naokoło, przyjdź i Twym mądrym palcem, Panie, stuknij mnie mocno w głupie czoło. Amen.